W tym filmie pokażę, w jaki sposób radzić sobie ze zdjęciami tego typu, a mianowicie zdjęciami, na których występują ciemne obszary i jasne, przez co aparatowi fotograficznemu jest dość trudno dopasować parametry wykonania takiego zdjęcia, ponieważ musi on jednocześnie umieścić na jednym zdjęciu ciemne obszary, które powinny być dość dobrze widoczne, i jasne, które także chcielibyśmy, żeby były widoczne. To jest drugi przykład takiego zdjęcia, gdzie z ciemnego wnętrza wykonujemy zdjęcie, gdzie widoczne są też elementy zewnętrzne, w tym przypadku zalesione góry. Wróćmy tutaj do tego pierwszego zdjęcia i zobaczmy, jak to skorygować. Zdjęcie wygląda całkiem dobrze, ale jeżeli chcemy uzyskać więcej szczegółów w ciemnych i jasnych obszarach, to wchodzimy w menu Ulepsz, dopasuj oświetlenie i tutaj cienie podświetlenia. Funkcja ta już jest jakoś standardowo ustawiona. Możemy przesunąć ten suwak w lewo. Kontrast półcieni musi pozostać na środku, bo to jest jego standardowa pozycja, zero procent. I tym suwakiem rozjaśniamy cienie. Spójrzmy, ustawiamy się tutaj w jakiejś pozycji, która nam odpowiada, a drugim suwakiem przyciemniamy światła, czyli najjaśniejsze obszary na zdjęciu. W ten sposób bardzo często uzyskujemy więcej szczegółów. Spójrzmy na niebo, w tym momencie wszystkie chmury stały się bardziej widoczne, jest nam po prostu więcej szczegółów. I w ten sposób możemy to zostawić. Możemy też jeszcze skorygować półcienie, czyli delikatnie zmienić wygląd całości tego zdjęcia. Ja zostawię to na takim ustawieniu, wciskam OK i korekta jest gotowa. Spójrzmy jeszcze, jak to zdjęcie wyglądało przed chwilą. Wciskam cofnij, to jest przed, a to jest po. Przejdźmy do drugiego zdjęcia. Tutaj wykonamy dokładnie to samo. Ulepsz, dopasuj oświetlenie i tutaj cienie podświetlenia. Jeszcze raz suwak w lewo. Rozjaśniamy powoli cienie do takiej wartości, jaka nam odpowiada. Ja zostawię to na takim ustawieniu. Spójrzmy, co się stanie po przyciemnieniu świateł. Również szczegóły tutaj nam wychodzą, ale musimy uważać, jeżeli przesuniemy się zbyt mocno w prawo, czyli jeżeli zbyt mocno przyciemnimy światła i zbyt mocno rozjaśnimy cienie, to zobaczymy, że tutaj na krawędziach, na miejscu połączenia ciemnych i jasnych obszarów powstanie taka brzydka obwódka, mleczne zabarwienie, które zazwyczaj wygląda nieładnie, takie halo, którego powinniśmy zawsze starać się unikać. Więc jeżeli przyciemniamy te podświetlenia, to musimy zwracać na to uwagę, że tutaj na krawędziach są problemy. Ja zostawię to mniej więcej w takim ustawieniu. Cienie rozjaśnię w takim stopniu. Zobaczmy jeszcze na ten kontrast półcieni.
Zatwierdzam. I na końcu możemy jeszcze poprawić kolorystykę tego zdjęcia, ponieważ kolory, szczególnie te zielone, tutaj nie są zbyt żywe. Jeżeli ożywimy, to będzie wyglądało to znacznie lepiej. Wchodzę więc tutaj w to małe menu, stąd wybieram barwa nasycenie. To jest warstwa dopasowania lub też warstwa korekcyjna, w zależności od terminologii. I z tego okienka możemy ustalić zakres kolorów, które będziemy chcieli nasycać. Ja przełączę się tutaj do zieleni na początek. Jeżeli nie jestem pewny, czy to są zielenie, a w przypadku zieleni nigdy nie można być do końca pewnym, ponieważ składają się one również w dużej mierze z żółtego, a w tym przypadku według mnie jeszcze z niebieskiego, więc najlepiej tutaj wziąć ten kroplomierz z plusikiem i dodać go do próbek. Spójrzmy, tutaj na dole widać zakres, który będzie zmieniany tymi suwakami u góry, czyli kolory od praktycznie żółtawego do niebieskawego. Ja jednak na wszelki wypadek kliknę i przeciągnę jeszcze tutaj, tak żeby dodać pozostałe piksele. Jak widać, rzeczywiście przesunęliśmy się tu w stronę niebieskiego dość mocno. I jeszcze tutaj kliknę. Mamy cały zakres kolorów ustawiony, który będzie modyfikowany i teraz zwiększymy nasycenie tych kolorów. Klikam na suwak środkowy, przesuwam go w prawo, na przykład do takiej wartości i już widzimy, że te kolory stały się znacznie żywsze. Zamknijmy teraz tą paletkę i żeby zobaczyć, jak to wyglądało przed chwilą, wyłączę na chwilę widoczność tej warstwy korekcyjnej, klikając tutaj na to oczko przed i po. Jeszcze raz przed i po. Rzeczywiście wszystko wygląda znacznie ładniej. Jeżeli chcemy skorygować jeszcze raz to ustawienie, to możemy w każdej chwili kliknąć tutaj na tych suwaczkach, na tym symbolu. Okienko nam się wywoła ponownie. Jak widać z wszystkimi ustawieniami, ponieważ ta warstwa to jest tak jakby tylko matematyczne obliczenie, które nakładamy na warstwę tła. I tutaj możemy zawsze modyfikować parametry zgodnie z naszym gustem. W tym momencie zdjęcie możemy zapisać, możemy też ewentualnie spłaszczyć je, jeżeli nie chcemy już korzystać z tej warstwy korekcyjnej. Wchodzimy tutaj w to menu i wybieramy na przykład scal w dół lub też spłaszcz obraz. Ja w tym wypadku wybiorę spłaszcz obraz, efekt będzie taki sam. Zostało wszystko spłaszczone do warstwy tła i teraz zdjęcie możemy zapisać.